W filmie padają gdzieniegdzie słowa niecenzuralne. Zostaliście ostrzeżeni. Big Finish, firma od wielu lat produkująca audio doktorowe, chyba w pewnym momencie jakoś zachłysnęła się swoim niewątpliwym sukcesem, ogromną ilością wypuszczanych audio i tym, że w internecie niemalże nie istnieją negatywne recenzje ich produktów z ostatnich kilku lat. No a te produkty, tak jak wszystko, miewały bardzo różną jakość, były rzeczy wybitne, a były też i paździerze. Tak więc z powodu tego ich, nazwijmy to, zachłyśnięcia, o którym wspomniałem, postanowiłem spróbować postawić na ich konkurencję, konkretniej firmę BBV. Już w ogóle znałem kilka ich takich starszych dziełek sprzed bagatela 20 lat o frakcji Paradox. To były te, które tutaj już z wami omawiałem, na pozostałe oczywiście też przyjdzie czas, bo jest ich więcej. Ale jednak przyznam, że nie miałem pojęcia, że BBV nadal po tylu latach od czasu do czasu wciąż wydaje różne przygody frakcji i związanych z frakcją istot.
Mają rozmach, skurwysyny.
Książkotwarzowa reklama zaprowadziła mnie na ich stronę, gdzie zobaczyłem, że trochę już się tego uzbierało. Postanowiłem więc sięgnąć do portfela, a ponieważ moje duchowe zwierzę to Sknerus McKwacz, wybrałem najtańsze audio, konkretniej 8-minutową historyjkę Pan Saldaamir. Kto to jest w ogóle Pan Saldaamir? Pan Saldaamir to jest taki niebieskoskóry kosmita, jak mówi nam audio, 14. najstarsze stworzenie we wszechświecie. I on zadebiutował w jednej z książkowych przygód znanej i z jakiegoś niezrozumiałego powodu lubianej Bernice Buchu Jestem taka nieszczęśliwa, więc będę pić i się łajdaczyć Summerfield. W czasie tych 8 minut dowiemy się kilku najważniejszych faktów z życia pana Saldaamira oraz jego roli w przedertedowskim uniwersum Doktora. O, może się to wydać jakieś takie mało interesujące, ale zapewniam was, że wprost przeciwnie, naprawdę, naprawdę warto. Początek to może jeszcze nie sam pan Saldaamir, a takie filozoficzne, a jednocześnie bardzo przystępne rozważania na temat czasu. Swoją przystępnością, ale jednocześnie i bardzo ciekawymi obserwacjami ten wstęp przypomina mi taką książkę Świat Zofii. Jeśli ktoś nie zna Świat Zofii, to jest taka książka dla dzieci i młodzieży, która całkiem ładnie wprowadza w podstawy filozofii. Wracając jednak do uniwersum Doktora i do pana Saldaamira. Narrator mówi nam, czym jest czas, używając do tego inteligentnych metafor, gier słownych itp. Od razu na początku plus, a potem zaczyna opisywać wszechświat w erze, gdy ów wszechświat był idealny. A co się w ogóle stało z tą idealnością? No tutaj najlepiej po prostu użyję cytatu ze słuchowiska. Pewnego popołudnia jedna ze starszych ras kompletnie wszystko zjebała. Koniec cytatu. Co jedna z tych starszych ras, prawdopodobnie władcy czasu, zrobiła? Otóż wynaleźli podróże w czasie. No przyznam, że to mnie troszkę zbiło z pantałyku, no przecież uniwersum obraca się wokół podróżowania w czasie, no więc taki wątek, taki pomysł, że podróż w czasie może być czymś negatywnym, niszczącym i tak dalej, no jest oryginalna i dosyć odświeżająca.
No, w tym bardzo króciutkim audio podoba mi się też to, że zasadniczo każdy fan Doktora na poziomie obłędu nieco wyższym niż nowe serie znajdzie coś dla siebie. Są nawiązania do książek z ósmym Doktorem, no i rzecz jasna frakcji Paradox, no to jest oczywiste, ale też do mniej znanych telewizyjnych wrogów, tak jak na przykład Niebiański Zabawkarz, to jest taki wróg pierwszego Doktora, który pojawił się w historii, która jest niestety cały czas zaginiona. Wracając do meritum, no tutaj w tym audio podoba mi się też to, że żarty biorą słuchacza, czy też czytelnika, bo tam jest też transkrypt dorzucony, z kompletnego zaskoczenia. Tak jak już to, o czym wspomniałem, ten tekst o rasie, która wynalazła podróże w czasie i jeszcze tam kilka innych. No oczywiście, no idealnie nie jest, no są też minusy. Przede wszystkim cena, no za 8 minut słuchania około 15 zł, no to nie jest mało. No jeszcze ten transkrypt, no jest w nim, przyznam, sporo literówek niestety. Ale mimo tego zabawę w towarzystwie pana Saldamira, chociaż tak krótką, oceniam na bardzo udaną. No i mimo tej wysokiej ceny zachęcam Was do dania mu szansy, link w opisie.